Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o szybkości ekstrakcji. Dowiecie się, czym jest szybkość ekstrakcji, jakie ma znaczenie praktyczne, no i tak naprawdę, czy warto jest w ogóle na to zwracać uwagę. To co? Lecimy. Ok, zacznijmy od tego, że jest wiele parametrów, którymi różnią się waporyzatory. No i jednym z najważniejszych z nich pod kątem wyboru waporyzatora jest właśnie szybkość ekstrakcji. Więc zacznijmy w ogóle od tego, czym ta szybkość ekstrakcji jest. Ok, więc mówiąc najprościej, szybkość ekstrakcji to jest, jest tym, jak szybko zostają odparowane substancje aktywne z suszu. Szybkość ekstrakcji możemy zmierzyć czasem, który jest potrzebny do tego, żeby susz został w pełni odparowany, czyli żeby z takiego stanu, jak wygląda, kiedy jest przed waporyzacją, prawda, kiedy jest zielony, a kiedy zmieni się na taki kolor już brązowy. Wiadomo, im ta ekstrakcja będzie pełniejsza, tym ten kolor będzie ciemniejszy. Natomiast nie wchodźmy teraz w to. Opowiem Wam teraz o tym, jaka, jakie praktyczne znaczenie ma ta szybkość ekstrakcji. No więc po pierwsze i przede wszystkim szybkość ekstrakcji wpływa na czas inhalacji, na to, ile ona będzie trwała. No bo waporyzatory z wolną ekstrakcją, jak na przykład Arizer Solo dwa, czy, czy DaVinci I Q, czy, czy chociażby, co my tu jeszcze mamy, czy chociażby Argo, to są wszystko waporyzatory, które cechują się wolną ekstrakcją, czyli będziecie tutaj potrzebowali sporo czasu, żeby te zioła w pełni odparować. To może być w zależności od modelu dziesięć, może być piętnaście, może być nawet i dwadzieścia minut. Zdarzały mi się nawet i dłuższe sesje z Arizerami, to wszystko jest wypadkowa tego, jak nabijecie susz, jaki, jaki susz nabijecie i tak dalej. No ale krótko mówiąc, te waporyzatory, które się cechują wolną ekstrakcją, będą potrzebowały sporo czasu, żeby, żeby ten susz wykorzystać w pełni. Na, na drugim biegunie mamy z kolei takie, takie waporyzatory jak na przykład Rogue, jak na przykład VapCap, wszystkie, wszystkie Dynavapy, wszystkie waporyzatory butanowe praktycznie, czy nawet podkręcony do, do wyższej temperatury Mighty czy, czy Crafty. Takie waporyzatory się będą cechowały zdecydowanie, zdecydowanie szybszą ekstrakcją. W niektórych przypadkach to może być nawet, nawet po prostu kilka wdechów, prawda? Jak w przypadku Dynavapu. No i co to oznacza, co to oznacza w praktyce, że raz to będzie trwało mniej czasu, raz to, raz to będzie trwało tego czasu więcej. No więc jeśli będzie trwało to mniej czasu, no to ta większa szybkość ekstrakcji pozwoli na dostarczenie większej ilości substancji aktywnych w każdym wdechu. No a to z kolei się przełoży na szybkość oraz intensywność działania. Czyli szybką ekstrakcję cenią sobie zarówno użytkownicy rekreacyjni, jak i ci, którzy są użytkownikami medycznymi, no bo pozwala to w krótkim czasie uzyskać wyraziste efekty. Okej, ale czy wolniej znaczy słabiej? No nie, absolutnie nie. No i tutaj doskonałym przykładem są Arizery, zarówno Air Max, jak i Solo dwa.
Bo wiecie, w przypadku szybszej ekstrakcji te efekty będą szybszej, szybciej, będą bardziej wyraziste. Natomiast tutaj ekstrakcja koniec końców, chociaż trwa ona dłużej, jest, jest równie skuteczna i potrafi dostarczyć nawet głębszych wrażeń, więc to, to nie jest tak, że szybsza ekstrakcja jest, jest koniecznie lepsza. Akurat Arizery mają, mają jedną z najlepszych skuteczności ekstrakcji ogólnej, są w stanie najwięcej odparować, chociaż potrzebują na to po prostu, po prostu trochę więcej czasu. Natomiast no, powiem wam z doświadczenia, że w przypadku, w przypadku na przykład Dynavapu, no te, te efekty będą szybsze, wyraźniejsze od razu na początku. Natomiast waporyzowanie identycznej ilości przy pomocy Solo dwa da mi mocniejszy efekt. Będą te zioła, mam poczucie, mam poczucie po prostu bardziej, bardziej skutecznie odparowane. Nie bez powodu jednak spora część osób poszukuje właśnie tej szybszej ekstrakcji, no chociażby po to, że, żeby te inhalacje nie trwały tak długo, że jest to wygodniejsze. Natomiast przyjrzyjmy się teraz ogólnie sytuacjom, w których ta wolna ekstrakcja jest właśnie wskazana, kiedy jest czymś dobrym. No więc po pierwsze, wolna ekstrakcja jest nieoceniona w przypadku, kiedy mówimy o użytkownikach medycznych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z konopiami, no bo to pozwala uniknąć, krótko mówiąc, przyjęcia zbyt dużej ilości substancji w zbyt krótkim czasie. Wolna ekstrakcja umożliwia skuteczne tak zwane miareczkowanie, czyli możecie zaciągnąć się raz, drugi, zobaczyć jak, jak się czujecie i dopiero później kontynuować, kontynuować inhalację, kiedy stwierdzicie, że jest ok i, i to jeszcze nie jest, to jeszcze nie są te efekty, których poszukujecie. Więc w przypadku użytkowników medycznych, jeśli byśmy mówili o waporyzatorze z szybką ekstrakcją, no to jest ryzyko, że po prostu niechcący przyjmiemy tej substancji więcej niż potrzebujemy w danym momencie, no i to z kolei może powodować różne, różne skutki uboczne, niekoniecznie pożądane w przypadku użytkowników medycznych. Dobra, inny przypadek, w którym wolna ekstrakcja jest w cenie, to są moim zdaniem takie sytuacje towarzyskie, kiedy jesteśmy ze znajomymi i ten waporyzator gdzieś krąży, podajemy go sobie. Tu mówimy oczywiście o, o sytuacjach czysto rekreacyjnych. Ta wolniejsza ekstrakcja umożliwia właśnie to, że, że ta inhalacja trwa dłużej, można sobie to urządzenie podawać. No i też te efekty nie są takie przytłaczające, to jest ten tak zwany social high, który pozwala wam pozostać jakoś tam komunikatywnym, prawda? Więc wolna ekstrakcja zdecydowanie się fajniej sprawdza, jeśli, jeśli waporyzujemy w szerszym gronie. No i wreszcie po trzecie, wolna ekstrakcja jest idealna, kiedy robimy dłuższe, relaksujące inhalacje. A na koniec dnia, kiedy mamy na to trochę czasu, wtedy, wtedy to sprawdza się, sprawdza się bardzo fajnie. Natomiast kiedy się śpieszymy, kiedy nie mamy czasu na taką dłuższą inhalację, no to wtedy lepiej sięgnąć po, po jakiś waporyzator, który pozwoli nam wykorzystać susz w dosłownie paru wdechach, jak chociażby Dynavap, czy, czy podkręcony na wyższą temperaturę Mighty, czy, czy Fury Edge, czy, czy chociażby Rogue, który chyba ma najszybszą ekstrakcję ze wszystkich modeli, modeli elektronicznych, przenośnych oczywiście.
No i na marginesie bardzo szybką ekstrakcję ma też większość, większość modeli stacjonarnych, ale to już totalnie na marginesie. Dobra, słuchajcie, więc powiedziałem wam dzisiaj trochę na temat szybkości ekstrakcji. Wiecie już, czym to jest, wiecie, jakie ma znaczenie, a wiecie, że niekoniecznie należy koniecznie gonić za, <laughs> za tą ekstrakcją jak najszybszą. Oba rodzaje mają swoje zalety i tak naprawdę chcąc mieć pełne doświadczeń, warto mieć w swojej kolekcji i urządzenia z szybką ekstrakcją i takie, które się cechują tą ekstrakcją trochę wolniejszą, no bo wtedy macie różne urządzenia do zastosowania w różnych, w różnych sytuacjach. Dobra, słuchajcie, dzięki w takim razie za obejrzenie tego filmu do końca. Jeśli się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zapraszam was, żebyście zaczęli. W opisie tego filmu macie z kolei e-booka od VapeFully do pobrania, a ja zapraszam was do oglądania kolejnych filmów. Dzięki, na razie, cześć.